Cześć, tu Beata. Dziś mamy środę 22 marca, czas na minutę z tarotem. Tym razem minuta z tarotem leci do Was z Niemiec. Karta na dziś to trójka pucharów. Czas na takie emocjonalne bogactwo, na zabawę, na przyjemność, na pomyślne zakończenie pewnych prac, trochę radości w swoim życiu, trochę takiej energii współczucia. W tej talii ta karta właśnie nazywa się współczucie, więc otwórzmy się na innych, otwórzmy się na to, co inni czują, a to będzie też dobra wskazówka do tego, jak my powinniśmy działać. Dajmy sobie na to szansę, pamiętajmy o tym, żeby budować dzisiaj relacje, niekoniecznie wyznaczać granice, to jest czas na budowanie relacji. Nie od razu nie wiadomo jakich, nie od razu nie wiadomo jakich ważnych i trwałych, to jest jednak czas na rozwijanie i budowanie relacji. Skupmy się na tym, nieważne czy to jest praca, czy to życie osobiste, czy jakiekolwiek inne rzeczy w naszym życiu teraz się dzieją, to jest naprawdę dobrze będzie skupić się na tym i działać dokładnie w taki sposób. Czasami będzie lepiej pójść dzisiaj na kompromis, niż wyznaczać tam swoje granice albo zaznaczyć swoją wyższość, czy w danej sprawie na przykład. Myślę, że warto będzie dzisiaj pokusić się właśnie o taki kompromis. To jest też to współczucie, które jest zawarte w tej karcie. To jest ta energia płynąca z serca, która pozwala nam jakby troszkę chociaż zmienić nasze podejście. To jest też to poczucie radości, o którym bardzo często zapominamy, bo myślimy tylko o tym, żeby gdzieś cisnąć, coś robić, albo jak już się bawimy, to bawimy się do upadłego. Nie. To jest naprawdę bardzo fajna energia, żeby odczuwać to emocjonalne bogactwo, to szczęście, to domykanie pomyślne, o którym mówiłam wcześniej, ale rzeczywiście działając ze współczuciem będziemy w stanie o wiele bardziej budować te relacje. My jesteśmy w talii Mythical Goddess Tarot. Mam nadzieję, że się tu jakoś oprę i będę mogła chociaż trochę pokazać tą kartę. To jest ta wymiana, to jest energia wymiany, nawet to, którą tutaj widzimy. Ta energia wymiany bardzo będzie nam potrzebna, dlatego że po pierwsze, każdy z tych elementów ma coś bardzo ważnego i cennego i my też mamy coś bardzo ważnego i cennego, co możemy wnieść do sytuacji, do sprawy, do decyzji, do rozmowy, do dialogu, do wielu różnych aspektów naszego życia, więc nie zapominajmy o tym, bo to jest naprawdę istotne i to pomoże nam załatwić wiele spraw i wiele rzeczy domknąć. Pozytywnie przypominam. Ale to też oznacza, że nie możemy zapominać, że skoro my mamy coś ważnego do wniesienia, inni również mają, więc nie zapominajmy o tym, żeby być otwartymi na ludzi, na to, co mają do powiedzenia, na ich wiedzę, na ich dary, na dary wszechświata, tak to nazwijmy. Bądźmy na to czujni i właśnie dzięki takiemu działaniu zyskamy dużo więcej. Mam nadzieję, że nam się to uda. Trzymajcie się ciepło. Pa!